Od dwutysięcznego roku robię wywiady, pracuję w różnych wydawnictwach, w różnych gazetach i lubię rozmawiać z ludźmi, oni mnie, oni mnie inspirują, oni mnie ciekawią, oni są dla mnie ważni. A druga rzecz, która jest dla mnie ważna, to też gotowanie. Gotowanie dlatego, że, że gotuję sam dla siebie, dlatego, że czasami zmieniam to, dlatego modyfikuję, dlatego, że inni ludzie to też to widzą, dlatego, że to się... O tym się rozmawia. O tym się rozmawia dlatego, że, że to, co wkładasz do siebie, to jest twoje paliwo. To jest twoje paliwo, które daje ci życie napędowe, życiowy, życiowy napęd, tak? To też ważne, żeby porozmawiać o tym. Połączyłem dwie pasje. Dziennikarstwo i gotowanie. dwadzieścia przepisów, jedenaście wywiadów, a może więcej, dwadzieścia dwa przepisy albo dwadzieścia trzy. E, wywiady i, e, i przepisy. Ludzie często znani, no niestety nie chcą wpuszczać dziennikarzy do domu, a ja wślizgnąłem się do ich domów, ponieważ jestem ich ziomem, przyjacielem. Trochę skorzystałem z tego przywileju, a trochę czuję, że oni chcieli, żeby tak było. Jedzenie, tak jak muzyka, czy wspomnienia, czy filmy, czy zapachy, to jest, to jest czysta emocja, czysta emocja. Mam nadzieję, że każdy pamięta swój pierwszy pocałunek na plaży z dziewczyną, słuchając na przykład, nie wiem, House of Pain, albo pamięta smak zupy, którą serwowała jego babcia. Albo już wie, jak smakuje jedzenie, które zostało zaprojektowane po jego zmianach, na przykład przestania jedzenia mięsa, albo odrzucenia niedobrych nawyków żywieniowych. To też wydaje mi się, że szalenie ważne jest, żeby porozmawiać o tym, bo tak jak ludzie znają swoich ulubieńców, swoich y, ulubionych artystów, ludzi, których szanują, których, na których się wychowali, na których, z którymi korelują, ważne jest, żeby dojść do, do takiego sedna i, i porozmawiać z nimi o rzeczach ważnych w tym sektorze. Nie każdy jest gotowy, żeby o tym porozmawiać, ale akurat ten zestaw artystów zaoferował mi niewiarygodnie wspaniałą paletę jakby doznań, obrazów. I to jest ważne, bo oni powiedzieli naprawdę rzeczy mocne, rzeczy przemyślane, rzeczy zaangażowane, rzeczy Rzeczy, które potrafią zainspirować. Sytuacja polega na tym, że osoby się same castingują, piszą do mnie, artyści różni, że chcieliby być w mojej książce w numerze dwa. Napisał do mnie Paweł Słański, e, twórca marki Turbokolor, że chciałby się pojawić w kolejnej e, odsłonie. Myślę o, o Włodim z Molesty, myślę o P Z-cie, interesuje mnie raper, który ma dzieci. Myślę o Arku Jakubiku, myślę o Grzegorzu Halamie, myślę o jeszcze kilku artystów, o, o kilku artystach, których wam teraz nie powiem. <laughs>
To do roboty.
Czyli najpierw powiedziałem wam kilku, a potem wam kilku nie powiedziałem. No ale tak to już jest.